Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Kuchni Księcia Warcisława. Dzisiaj wraz z Martyną przygotujemy dla Państwa placki, ale nie placki typowo ziemniaczane, tylko placki, które będą z cukinią. Martyna, mów, co potrzebujemy i za co się będziemy łapali.
Cukinie, ziemniaki, cebula będą do starkowania, dodatkowo jajko i żeby zagęścić jest mąka. I olej do smażenia i przyprawy.
No i oczywiście sól, pieprz. My akurat będziemy używali tylko tych podstawowych. No i co? Co dalej? Masz, wiesz, rączki świerzbią.
Tarkowanie.
Tarkowanie. No dobra, no to lecimy. Ty za co?
Ziemniaki.
Ziemniorki, dobra. Proszę Cię bardzo. Nożyk byś chciała, czy wolisz skropkę? Baczkę?
No lepiej tak może.
No to zamieńmy się, ja wolę tak.
Mhm.
To ja wezmę za cukinię. Cukinia, która też bardzo często funkcjonuje pod nazwą kabaczek. Jest bardzo fajnym takim warzywem. Bardzo dużo wartości prozdrowotnych ma, choćby duże ilości witaminy C, żelaza, witaminy K. Co jeszcze wiesz o cukinii? Wiesz o tym, że to się nazywa jako dynia letnia?
Nie, nie wiedziałam.
Wiesz? A się czyta trochę książek, to się wie. <laughs> Co jeszcze z takich? Działa odkwaszająco na organizm. Jedną z też takich fajnych rzeczy, co się mówi właśnie, że cukinia, czy tak jak kabaczek, też zaraz wytłumaczę, dlaczego tak albo tak nazywamy, jest o tyle fajnym warzywem, że też działa częściowo jakby antynowotworowo. Dobrze, my starkujemy na grubych oczkach. Czekaj, poprawię, widzisz, zagadałem się i... Lubisz cukinię?
Lubię.
Dobra, to jeszcze będziemy potrzebować do cebuli. To odstawimy na razie tu. A ty masz miskę do tarkowania. Czy to nie jest do tarkowania?
Mam.
No dobra.
Dobrze.
A ty tarkę chcesz.
No dokładnie.
Proszę cię bardzo. Dobrze. A co lubisz najbardziej z cukinii? Jakie potrawy?
Chyba leczo.
Leczą?
Tak.
A ratatuj?
Nie jadłam.
Nie jadłaś?
Nie.
Taki bigos francuski. Teraz tak, jeżeli chodzi dalej właśnie choćby o cukinię, czy tak jak mówiłem, kabaczek, ma bardzo dużo ilości wody. Także też bez problemu, tak jak tutaj mi jakiś tam większy kawałek wpadł, na surowo jak najbardziej można spożywać, bo jakakolwiek obróbka termiczna powoduje to, że część tych składników no, odparowuje nam, albo choćby witaminy niszczą się. Jedyne, kiedy nie powinniśmy spożywać, to jest wtedy, kiedy lekki posmak goryczy. To znaczy, że coś zaczyna się tam psuć. Dobrze. I teraz tak, duża ilość wody musimy odcedzić. Pierwszy.
Hop, przerzucimy całość. Też z ziemniakami. Ziemniaki, które będziemy używali, powinniśmy te, które są tak zwanego typu C, czyli mączyste. Pamiętasz o ziemniakach?
Pamiętam.
No to mów, czemu takie?
Typu C, bo są takie najbardziej mączyste.
Mhm. Mhm. A jaka jest tam mąka w tym?
Jaka mąka?
Mhm. Jak ją nazywamy?
Ziemniaczaną.
Ziemniaczaną, a jak inaczej?
Krowy.
Skrobia. Zgadza się. I dzięki temu mniejsze ilości mąki będą szły takiej zwykłej pszennej. A, co? I teraz ocenę muszę Ci wystawić. <laughs> Przepytałem, to co? Wodę jak największą ilość powinniśmy odcedzić, ze względu na to, że jak dodamy, to po prostu jedna wielka ciapa nam wyjdzie. Dlatego powinniśmy poodcedzać mocno. I teraz tak, płyn, który nam powstał, możemy użyć choćby do jakichś koktajli. Z czym taki koktajl możemy zrobić? Truskawka będzie pasowała? Śliwka?
Nie, śliwka nie.
Nie? A co byś dała?
Bardziej ogórka.
Ogórka? No ale taki do picia jeszcze, co byśmy wtedy ten...
Mhm. Nie wiem.
Nie. Trzeba byłoby pomyśleć, coś wymyślimy z tego. Dobra. I co zostało nam? Cebula jeszcze. Dobra, to ja muszę zobaczyć, bo zepsułem się. To obierz cebulę. <clears throat> Dobra, to nie po co niepotrzebne, ja pozabieram. Co jeszcze będziemy mieli tutaj? Dobra. Tak. Możemy od razu ten. Dobrze, a kabaczek i cukinia, jeżeli to, co właśnie zacząłem mówić, że jaka między nimi jest różnica? Jest niewielka różnica. Przede wszystkim wielkościowo, w smaku, jeżeli chodzi o wartość odżywczą, podobna będzie. Dlatego ludzie zamiennie to nazywają. Raz nazywają kabaczek, raz cukinią. Taka podstawowa różnica, cukinia jest przede wszystkim mniejsza, czyli to, co my tutaj mamy, to jest typowa cukinia. Kabaczek będzie większy. Nie wiem, czy wiesz, Martyna, ale to od ogródka ode mnie te cukinie. No, także one są niesamowite w smaku. Że w ogóle nawet nic nie trzeba innego dodawać, to po prostu będzie cudo. Dobra, ja wybiję jajko. Hop. Dodajemy. Zawsze jest dobrze właśnie na osobny talerzyk, ze względu na to, że może być zbóg, czyli zepsute jajko. I teraz automatycznie wszystko byśmy mieli już do wyrzucenia. Dlatego zawsze osobny talerzyk i dopiero dodajemy. Dobra. Musisz mieszać, bo ja mam rękę po jajku.
Dobra, i zobacz, jaka konsystencja. O, coś czuję, że będziemy musieli dodać trochę mąki. Ok. I tak, takie placki podobnie jak ziemniaczane. To jest też ciekawa właśnie potrawa, zarówno jakiekolwiek placki, czy to będą ziemniaczane, czy z cukinii. Dodajemy cebulę, a większość z nas albo spożywa na słodko, albo na słono. Czy to ze śmietaną, z cukrem, dodatkowo co jeszcze możemy dodać? Jakiś gulasz zrobić, czy tak zwany placek po cygańsku, czy placek po węgiersku. I zamiast typowego placka ziemniaczanego możemy zrobić właśnie placek z cukinii. Co jeszcze mąki?
No, chyba troszkę.
Dobra. I tak, jeżeli chcemy, żeby konsystencja była rzadsza, tarkujemy na drobniejszych oczkach. Jeżeli chcemy, żeby właśnie były u nas takie, że ręką będziemy mogli nakładać albo łyżką, w tym momencie na grubych oczkach starkowanym. Ja czy ty?
Ty.
Dobra. Poszło. Pieprzne?
Nie, nie bardzo.
Dobra. Słone?
Tak.
O, <laughs> to ja właśnie na odwrót.
No.
Proszę. Okej. Ja już olej wleję. Placki, jakiekolwiek, powinniśmy smażyć na większej ilości tłuszczu. Żeby to nie było też tak typowo płasko, bardzo mała ilość tłuszczu, tylko powinniśmy trochę więcej dodać. Dzięki temu one z wierzchu będą chrupkie, a w środku mięciutkie. Dodatkowo przy wyłożeniu my użyjemy ręcznik papierowy, żeby odsączyć część tego tłuszczu, który będzie. Dobra. Dobra, to weź sobie przestaw. I formujemy. A ja będę tak perfidnie zaglądał Ci przez ramię, czy dobrze robisz, żeby nie było.
Dobrze.
Tak jak mówiłem, tutaj przede wszystkim właśnie pierwsze co, wyższa troszeczkę temperatura, później zmniejszamy, żeby w środku ładnie nam się to wszystko złączyło. Tutaj masz łopatkę drewnianą do przewracania. Słyszysz, jak Magda Gessler mówiła, że ma być w głębokim tłuszczu? <laughs> I smażymy.
I teraz, tak jak Państwo byście smażyli, jeżeli na przykład większy placek byśmy robili, na dwie łopatki przełożyć. Albo można na zasadzie, tak jak, może nie jak naleśniki, bo tutaj duża ilość tłuszczu będzie, żeby nie zachlapać tłuszczem, żeby właśnie tego pożaru nie było, ale choćby na drugą patelnię przełożyć. Można też na pokrywkę i z pokrywki tak jak omlet. Tutaj, tak jak mówię, że szczególnie o tych plackach, które robimy właśnie po cygańsku czy po węgiersku. Forma choćby podania samych takich placków najróżniejsza może być. Może być na zasadzie piramidki zrobiona. Czyli tak jak załóżmy Amerykanie mają swoje śniadanie i pancake'i, które są wydawane razem z syropem klonowym, tak samo tutaj możemy polać śmietaną, posłodzić albo gulaszem, albo pomiędzy powkładać choćby nawet ser. Też coś na zasadzie hamburgera można z tego zrobić. Także takie placki, zastosowanie, każdy w zależności to, co lubi, to, co ma w głowie. Jak?
Wydają się ładne już.
To co? Wyciągamy? Proszę, daj tutaj na papier. Weź patelnię całą, będzie wygodniej chyba. Dobra, daj następne, niech się smażą, a te odsączymy trochę z tłuszczu. Zawsze powinniśmy takie coś robić właśnie, żeby ten nadmiar tłuszczu no nie pozostał, bo no same potrawy smażone już nie do końca są, jak to się mówi, zdrowe. Dodatkowo zawierają związki Maillarda, tak? Czyli w dietach lekkostrawnych jakiekolwiek potrawy smażone nie są dopuszczalne. Dobra. Okej. Dołożymy, to na razie odłożymy. To zmniejszymy, niech się smaży. Patrz, widzisz, zapomniałeś widelców dla nas. Dobra. Który chcesz? No dobra. To co, próbujemy?
No tak.
Na pewno?
Nie wiem.
O! I smaczne.
Mhm.
Także zapraszamy do przygotowania placków?
Placków.
Placków z cukinii i ziemniaka i widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.